Witam was serdecznie w drugiej części naszego domku 77 na 56. To były wymiary podane naszej działki, które są potrzebne do budowy tego cuda. Ja nazywam się Mr. Cebula. No i tyle niestety zbudowaliśmy w pierwszej części. No, czy to można określić, czy to jest dużo? No nie wiem. Dobra, teraz tak, sobie wyrzuciłem szkło. Będzie mi potrzebne jeszcze... Zajmiemy się dwoma bocznymi ścianami. Jeszcze nam będą potrzebne jasnogłazy, które, jak dobrze zauważyliście, że one migają. Nie wiem dlaczego, ale one migają. Po prostu to jest śmiechu warte. Po raz pierwszy z czymś takim się spotkałem. Dobra, to dajemy te jasnogłazy. Ciągniemy teraz tak, szkło dajemy tu na 4 w górę. 2, 3, 4. Teraz tak, deskami to układamy w ten sposób. Teraz tak, kwarc tu i tu. Jeżeli nie macie kwarcu, to możecie użyć śnieg. Teraz dalej ciągniemy. Teraz znowuż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze dwa. Poziomy. I znowuż tak, dwa. O, coś takiego. I teraz tak, ciągniemy sobie to dotąd. Tutaj też coś takiego. O, tutaj nie dajemy szkła, tylko jasnogłaz. Dobra, teraz tak. Tą ścianę też ciągniemy do samej góry. O, dajemy tu. Te ściany będą najłatwiejsze są, więc dlatego za nie się zabieramy w tej części. Chcę nagrać pół godziny. Tamten odcinek wyszedł mi 42 minuty. Więc... Więc tak wyszło, jak wyszło, więc... Teraz postaram się krócej nagrać. Teraz tak, tą ściankę robimy dotąd, co tu mamy te szybki. Czyli to sobie po prostu musimy wciągnąć na 3 w górę. Może tak mi się uda. O. O, wracaj.
Po prostu ten... Nie mogę tego ogarnąć. Tego Steve'a. Dobra, teraz tak. Jedziemy z szybkami z tej strony na... Nie wiem. Zróbmy sobie na... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja daję 5 z tej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dajmy po jeszcze jednej. Dodajemy blok. Powinniśmy 2, 4, 6. Dać po 7 płytek, ale ja bardziej podoba mi się właśnie jak jest, o, takie jakby brama garażowa, coś takiego. A, i tutaj, co dawaliśmy wcześniej, kamienne cegły, nie, czy bruk dawaliśmy. Ja zamieniłem na bloki lazurytu. Jakoś mi się to bardziej widzi tutaj właśnie te bloki niż, o, coś takiego. I ja je sobie przesunąłem w tą stronę. W tamtą stronę do wejścia. Dobra, to mi niepotrzebne, to sobie wyrzucę. I teraz dalej jedziemy z koksem z tą ścianą. Czyli teraz jasnogłaz ściągniemy praktycznie do samej. Ja sobie tym słupkiem pociągnę. O, dotąd. O. O, jaki ładny księżyc mamy. Teraz tak. Zwróćcie uwagę, dlaczego tu nie dociągam do jednego bloku. Tam damy szybki, bo to jest kolejne piętro będzie w naszym budynku. Później, znaczy chcę... Możemy jeszcze piętro później dobudować, albo zrobimy sobie na dachu takie miejsce, lądowisko. Możemy sobie zbudować tam jakiś balon taki... O, lagi. Jakiś taki balon do latania. No i helikopter ewentualnie możemy jakiś taki zbudować. No, czemu nie chcę złapać? Za szybko lecę, dlatego. Dobra. I teraz jedziemy z tymi szybkami. Tak niewymiarowo są one tu zbudowane. Ja sobie zrobię tak, żeby właśnie było równo. Zrobię tak i zrobię tutaj też coś takiego. I tutaj zamiast dać szybę, dodam sobie kwarc. To będzie jakoś tak fajniej wyglądać.
Mi się podoba, nie wiem jak wam. Mnie się podoba. Dobra, teraz tak. Jedziemy znowuż z tym. Tu dajemy jasnogłaz. I tu jasnogłaz. I teraz znowuż jedziemy z tym naszym... Tu, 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 tu. A, nie, czym ja to postawiłem? O. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tak. Raz, dwa, raz, dwa. Coś takiego. Tutaj. Dajemy sobie szybki. I zamykamy to tymi dachami. O, coś takiego. I teraz tak, znowu ściągniemy ten nasz słupek dotąd. Tu dajemy jasnogłaz. Tu i tu nie to, tu. Tak tymczasowo. O, coś takiego, żeby zrobić. Tutaj dajemy kwarc. I teraz tak. Ten poziom kwarcu dociągamy sobie dotąd, do tej lampy. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Teraz tak. Tutaj nad tą, o, czyli tutaj jeszcze jest nasz kwarc. Tutaj. I jeszcze tak, tu jest taka, o, takie coś. I tutaj, o. I tutaj powiem wam, że zamykamy to sobie wszystko jeszcze jednym poziomem kwarcu. O, coś takiego. Czyli tu też musimy to zamknąć kwarcem. No i tak będzie, i to już jest praktycznie gotowa nasza jedna ściana. Tutaj z tyłu zrobimy sobie jakieś takie, jak to nazwać? Jakąś taką <laughs> basen, grill, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, teraz przejdźmy do następnej ściany.
I teraz tak. Tą ścianę, tą ścianę, tą. Jedziemy. Trochę ciemno. Tu, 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 tu. Wrócę jeszcze tutaj. Aha, dobra. Tutaj robimy, o, coś takiego. I teraz tak. Robimy sobie, ja to zamknę w ten sposób. I tutaj wyciągnę w górę, żeby było coś takiego. I teraz tak. Jedziemy z koksem. To wszystko musimy zabudować. A jeszcze zrobię sobie szybki. Może pod tymi szybami zamiast dać, ja wrzucę sobie jasnogłaz. O, coś takiego. To muszę sobie tylko zostawić. O, żeby po prostu było widniej w nocy. Nos mnie swędzi. I dalej jedziemy z koksem. Teraz tak. O, w pierwszym projekcie, jak to budowałem, to po prostu nie dawałem tego jasnogłazu, ale co widzę, że w nocy jest ciemno. W środku, to właśnie taki myk czasami zrobiłem gdzieś, w jakimś budynku nawet. Nie pamiętam w którym właśnie. Może w jakimś projekcie, nie pamiętam. A, właśnie w projekcie, tak, wieżowca. Nie tego, tylko innego. Dobra, teraz tak, pół płytki z piaskowca. I jedziemy tak, tu, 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 tu. Zamykamy dookoła, tu, tu i tu. Coś w taki sposób. I teraz tak, tutaj robimy daszek, w tym będzie tak śmiesznie wyglądał. Bo zauważcie, że nie wiem jak tu było. A nie, dobrze. Tak, tu jest niby jeden wyżej i on zostaje tak. Po prostu jeden blok w ten sposób będzie. To sobie później po prostu tu tym kwarcem załatamy. I teraz tak, tutaj robimy dalej znowuż. O, tak. I taką przeplatankę robimy do samej góry. Ja sobie to podciągnę, bo teoretycznie to nam się powinno zgrać.
Więc nie wiem, czy to wyjdzie tak ładnie. A nie, w sumie. Chwila. Chwila, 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 bo coś mi tu się nie zgadza. No właśnie, bo ta deska, ta, co tu wbiliśmy, z tym się powinno połączyć. Czyli musimy to przesunąć do tyłu całość. O, tutaj dać w ten sposób. O, czyli to wszystko musimy niestety wyrzucić. Dlaczego mi ten budynek nie wychodzi? Ładnie tamte wychodziło, a ten nie chce. Dlaczego się pytam? Powiedziałbym, ale cenzura. Dobra. Tutaj dajemy ten nasz, o, migający jasnogłaz, który, kurde, na tej paczce jest niesamowity. Dlaczego tu szkło dajemy? Po prostu będzie winda taka szklana. Coś takiego zrobimy. Mam nadzieję, że dobrze robię. A nie! Dobra. Szlak mnie trafi zaraz. Po prostu to jest, dobra. To powinno być o coś takiego. Taki płaski daszek będzie. A dlaczego mnie trafi? Bo okazało się, że znowu skopałem, ale nie chce już mi się tego może właśnie to powinno wchodzić za tę płytę. Właśnie. No i tylko mam dylemat, w jaki sposób to zrobić, żeby to wchodziło za. Czyli to muszę wydziubać znowuż. Dobra, pominę to. Pokażę wam później, ewentualnie jak to poprawię. Powinno po prostu, te słupy powinny być... Tak. Jeszcze to wyrzućmy. I tak, to tam na zdjęciu mam tak, że tu dochodzi ten blok i od tego bloku właśnie schodzi w dół. O, w tym. Matko i...
O, coś takiego. Dobra, ja sobie muszę zrobić skończę, bo o, coś takiego powinno być. O, i za ten blok, on idzie sobie tu nadal w górę. On dochodzi, ta poprzeczka taka od tego. O, i teraz się zgadza. Dobra, teraz tak. To tu. To sobie wyrzucę. I już jestem. Kwarc. A, nie tu. Tylko tu. I nie tu, tylko tu jasnowłos. Jestem po prostu zakręcony jak nie wiem. O, dobra. Po prostu ta paczka mnie dobije czasami. Dobra, jedziemy dalej. Powinniśmy tak samo zrobić tą stronę. Więc, no cóż, bierzemy się do roboty. Tu, tu i tu. Tu, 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 tu. I tu. Coś takiego. Tu. I tak, to było na 3. I teraz tak, znowuż kwarc. Bo taką półeczkę robimy. I tutaj też. O, i coś takiego powinno nam wejść. <laughs> Dobra, tu. Ja sobie to też już chcę. O. Tutaj będzie tak, tu jest tak, tu jest tak, tak, tu w górę. Coś takiego. O. Tylko że tu nie mamy jeszcze tego podciągniętego słupka. O.
I w tym miejscu właśnie wchodzi ten biały. Żeby to może... Nie, dobra. Zostawię tak jak jest. Tutaj, o. I tutaj. No, łaprzesz się. Dobra. Ja sobie muszę... Ja kończę powoli. O. Tutaj chyba coś jakieś dodamy. O. Ja sobie to wyrzucę. A, nie mam kwarcowych półpłytek. No bo tutaj bym zmienił te brzegi. Wam pokażę na co, w jaki sposób. Po prostu mi się one nie podobają. Zrobimy tak, to, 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 coś takiego. Tutaj, o. Po prostu to mi się bardzo nie podoba. O, dajemy w ten sposób. <clears throat> Tu, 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 tu. Ten brzeg sobie po prostu wymienimy na takie coś. Nie, tu górę chyba dam stałą już. Nie, nie, w sumie nie, tu nie mam właśnie tego brzegu, to. O. Tu. Nawet fajnie to wygląda. Nie jest taka